Mowa o dziewiątej.
Aurelia Adaszyńska przy mikrofonie, a ze mną w studiu jest podinspektorka Katarzyna Świerkowska-Teska, szefowa Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wakacje dobiegają już końca, niestety. I czas podsumować to, co działo się na zielonogórskich drogach, a także na drogach powiatu. Czy ten okres wakacyjny, te dwa miesiące były bezpieczne w Zielonej Górze?
Policjanci nie lubią e, mówić, że było bezpiecznie, bo za chwilę może być niebezpiecznie na drogach, ale naprawdę tutaj pochwała dla wszystkich uczestników ruchu drogowego, dlatego że okazuje się, że w tym roku przez okres wakacji, no jeszcze zostało nam kilka dni, natomiast nasze analizy pokazują, że było dziewięć wypadków drogowych, gdzie w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem, tym samym okresem wakacyjnym dwadzieścia trzy wypadki drogowe były. Natomiast też mieliśmy o pięćdziesiąt kolizji mniej, więc jest zdecydowanie lepiej.
A tych kolizji ile było dokładnie?
czterysta siedemdziesiąt jeden kolizji w ubiegłym roku, natomiast teraz czterysta dwadzieścia jeden.
I tu też warto naszym słuchaczom wytłumaczyć, jaka jest różnica między wypadkiem a kolizją, bo to się często miesza.
Tak, mówimy o wypadku drogowym wtedy, kiedy są obrażenia ciała jakiegoś uczestnika ruchu powyżej dni siedmiu. Natomiast jeżeli chodzi o kolizję drogową, obrażenia ciała poniżej dni siedmiu lub też straty materialne.
Jeżeli chodzi o pijanych kierowców, te wasze działania przynoszą efekty? Jest takich osób mniej na drogach?
To jest przerażające, dlatego że kierowcy nie wyciągają żadnych wniosków. Jest przez okres wakacyjny zdecydowanie więcej zatrzymanych kierujących pod wpływem alkoholu niż w roku ubiegłym. To jest około trzydziestu kierujących więcej, a więc chyba pięćdziesięciu dwóch kierujących dokładnie było teraz przez ten okres wakacyjny zatrzymanych pod wpływem alkoholu. Najgorsze jest to, że kierowcy, tak jak cały czas powtarzamy, nie wyciągają z tego żadnych wniosków, ponieważ wsiadają kolejny raz i kolejny raz pod wpływem alkoholu za kierownicę, otrzymują aktywne zakazy prowadzenia pojazdów, otrzymują decyzje o cofnięciu uprawnień po zakończonych zakazach, natomiast stają się później przestępcami drogowymi, natomiast jakby no nie, nie wyciągają z tego żadnych lekcji, żadnych nauk.
Przed nami kolejny rok szkolny i wy tutaj też macie sporo pracy. Dobiegają końca już policyjne działania związane z kontrolowaniem przejść dla pieszych w okolicach szkół. Jak to wygląda w Zielonej Górze? Dużo pracy muszą tutaj włożyć drogowcy w to, żeby było bezpiecznie na tych przejściach? Czy jest okej?
Co roku już w pracy policjantów ruchu drogowego jest wpisane takie zadanie, że kontrolujemy, właśnie nazywa się to tak ładnie lustracją terenu wokół e, przedszkoli, szkół, placówek oświatowych.
I kontrolujemy przede wszystkim oznakowanie, oznakowanie pionowe, poziome, czy są jakieś nieprawidłowości, doświetlenie przejść dla pieszych, czy w ogóle występują te przejścia dla pieszych. Rozważamy, czy nie należałoby wystąpić z wnioskiem o za-, do zarządcy drogi o wyznaczenie kolejnego przejścia dla pieszych w okolicy szkół, ale też te wszystkie urządzenia ostrzegawczo-zabezpieczające też kontrolujemy. Na chwilę obecną skontrolowaliśmy osiemdziesiąt takich placówek, ujawniliśmy cztery nieprawidłowości, więc jest to zdecydowanie dobra liczba. Jeżeli chodzi o nieprawidłowości, to już wysłaliśmy informację do zarządców dróg, aby te nieprawidłowości pilnie uporządkowali. Przede wszystkim jest to na przykład zacieranie znaków drogowych niewiadomymi pochodzenia naklejkami.
Ale poziomych czy pionowych?
Pionowych. Znak D sześć, przejście dla pieszych. Jest tak oklejony naklejkami niewiadomego pochodzenia, bo komuś się nudziło i zwyczajnie stwierdził, że należy zdewastować taki znak drogowy. On się staje później nieczytelny, kierowcy później mogą zwracać na to uwagę, że czegoś nie widzieli. A więc ujawniamy te nieprawidłowości, przekazujemy. Tak samo ścieralność znaków poziomych. Też należy niektóre znaki odmalować poziome, tak żeby z daleka te przejścia dla pieszych były widoczne.
Policjanci ruchu drogowego będą widoczni w szkołach także już po pierwszym dzwonku. Będziecie edukować tych najmłodszych, jak bezpiecznie poruszać się po przejściach dla pieszych.
Tak, przez cały wrzesień prowadzimy działania Bezpieczna Droga do Szkoły i w tych działaniach przede wszystkim tutaj za zadanie policjantów ruchu drogowego jest pojawienie się w szkołach, umówienie się na spotkania. Docieramy mm, najczęściej na początku roku szkolnego tych najmłodszych uczestników ruchu drogowego, a więc przede wszystkim tych pierwszoklasistów, którzy pierwszy raz pójdą do szkół, którzy być może gdzieś tam będą się poruszali już po drogach, może niektórzy się zdecydują, że będą się poruszali samodzielnie. Więc my fizycznie chcemy te dzieci zaprowadzić przy przejścia dla pie-, przy przejściach dla pieszych, wytłumaczyć, na czym polegają zasady bezpieczeństwa w okolicy przejścia dla pieszych, jak prawidłowo pokonać to przejście dla pieszych i przechodzimy z tymi dziećmi przez przejście dla pieszych, pokazując wszystkie zasady.
Ale robicie to w każdej szkole podstawowej na terenie miasta, czy trzeba do was zadzwonić i was zaprosić?
Lepiej, żeby nas zaprosić, bo nie chcielibyśmy nikogo pominąć i chcielibyśmy sobie tak ułożyć służbę, żeby do każdego dotrzeć. Ale na przykład szkoła podstawowa numer jedenaście w Zielonej Górze zawsze co roku ponad dwieście dzieci jest do przeszkolenia i świetnie sobie to układamy, tą współpracę i z każdą klasą docieramy do przejścia dla pieszych i szkolimy.
A dzieci jak reagują na takie zajęcia z policją?
Dzieci są zadowolone, dzieci zawsze na widok policjantów się uśmiechają, pytają o przeróżne rzeczy, są ciekawe naszego zawodu, więc przy okazji Też, też pokazujemy im zawsze radiowóz, pokazujemy im nasz sprzęt służbowy, który, którym się posługujemy podczas codziennej służby, no ale przede wszystkim edukujemy i rozdajemy dzieciom odblaski, dlatego że odblaski są bardzo ważne. Za chwilę ponownie sezon jesienno-zimowy.
To prawda. O te odblaski chcę zapytać. Dlaczego każdy z nas, i nie tylko ta mała osoba, ale również osoba dorosła powinna mieć coś takiego przy sobie?
Proszę pamiętać, że kiedy ubieramy elementy odblaskowe, i tutaj taka uwaga, najlepiej, żeby te elementy odblaskowe były u-, ubrane do, y, y, założone y, y, poniżej pasa, tak? A więc y, y, żeby y, kiedy reflektor pojazdu świeci tak na osobę, rzuca to światło, wówczas poniżej pasa jest najwięcej widoczna osoba, te jej odblaski. Kiedy ubieramy odblaski, nasza widoczność jest już nawet ze stu pięćdziesięciu metrów. I teraz, kiedy kierujący pojazdem porusza się z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i nie jest zajęty oczywiście urządzeniami jakimiś innymi rozpraszającymi uwagę typu telefon, to dostrzeże takiego pieszego z trzydziestu sześciu metrów. Biorąc pod uwagę tą prędkość tego kierującego pojazdem i drogę zatrzymania pojazdu, nie zrobi żadnej krzywdy pieszemu. I teraz wyobraźmy sobie warunki, kiedy jest zmniejszona przejrzystość powietrza, kiedy jest wieczór, kiedy jest noc. Ten kierujący też musi ze znacznej odległości dostrzec pieszego, aby odpowiednio zareagować. Więc jakby to już nie będzie te trzydzieści sześć metrów, z którego dotrze, tylko może to być odcinek krótszy, a wtedy te odblaski powodują, że gdzieś tam z daleka jest więcej taka osoba niechroniona widoczna.
A jakie odblaski powinniśmy wybierać? Jak one powinny wyglądać?
My w ogóle chcemy teraz, taki mamy plan, to już możemy zdradzić Państwu tą tajemnicę, bo w Wydziale Ruchu Drogowego też mamy różne takie niespodzianki dla uczestników ruchu drogowego. Teraz chcemy pozyskać odblaski, przede wszystkim dla dzieci, które będą zakładane na sznurówki obuwia. To są takie blaszki odblaskowe, które spowodują właśnie widoczność tego dziecka, że te buty dziecka będą się świeciły właśnie przy tym reflektorze pojazdu. Więc odblaski takie, które rozdajemy, choćby opaski, tak, które się wyginają i naokoło gdzieś tam nogi można sobie je przyczepić, czy, czy, czy na rękę. To są bardzo ważne rzeczy, ale również jeżeli chodzi o naszych dzieciaczków, prosimy rodziców o to, żeby wybierali odzież, czy wybierali obuwie, czy wybierali plecaki szkolne, które mają już wszyte elementy odblaskowe.
Jeżeli chodzi o to bezpieczeństwo na przejściach dla pieszych, to ostatnio u nas tutaj na antenie Radia Zielona Góra wiceprezydent Paweł Tonder mówił o tym, że będzie bezpieczniej na dwudziestu dwóch przejściach, że pojawi się dodatkowe oświetlenie i podobno policja pomagała wybrać te najbardziej newralgiczne miejsca.
Czyli to dodatkowe oświetlenie plus odblaski, wtedy będziemy zdecydowanie bardziej widoczni i bezpieczni.
Tak, i muszę Państwu powiedzieć, że naprawdę jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pieszych, stan bezpieczeństwa pieszych nie wygląda dobrze, jeżeli chodzi o powiat zielonogórski, a wręcz muszę to powiedzieć, że jesteśmy najgorszym powiatem w województwie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pieszych, bo co się wydarzyło od początku tego roku? Od początku tego roku mamy piętnaście wypadków z udziałem pieszych, to jest najwięcej w całym województwie, z czego mamy trzy osoby śmiertelne, w tym dwie, które zginęły na, wyz- na wyznaczonych przejściach dla pieszych w obszarze zabudowanym, jedna osoba w Zielonej Górze na ulicy Zjednoczenia, a jedna osoba w miejscowości Sulechów. To jest niedopuszczalne, nie możemy na takie sytuacje pozwolić i my cały czas organizujemy te działania, czy niechronieni uczestnicy ruchu drogowego, czy bezpieczny pieszy i zwracamy uwagę na właśnie to bezpieczeństwo pieszych i tą relację kierujący pieszy, pieszy kierujący. Ja wiem, że gro kierowców mówi o tym, że to piesi też się nieprawidłowo zachowują, że mm, wręcz mówią o wtargnięciu na przejście dla pieszych. Nie ma, drodzy kierowcy, czegoś takiego jak wtargnięcie pieszego na przejście dla pieszych, bo przejście dla pieszych ma być azylem bezpieczeństwa dla pieszych i tu nie ma żadnej możliwości tłumaczenia tego, czy to był pieszy wchodzący, dochodzący, czy jakbyście państwo tego nie nazywali, on ma być tam święty, tak?
Jeszcze zapytam o to, co powinni mieć na swoich jednośladach rowerzyści, bo ich ta jesień również dotyczy, są coraz mniej widoczni. Oświetlenie jest obowiązkowe, nie jest obowiązkowe, jak to wygląda?
Tak, oczywiście oświetlenie musi być obowiązkowe dla rowerzysty i o tym też cały czas mówimy, z przodu, z tyłu, tak, doświetlenie tego rowerzysty. Natomiast ja bardzo mocno chciałam zwrócić uwagę jeszcze na te używanie kasków ochronnych. Katalog jest zamknięty, jeżeli chodzi o ustawę Prawo o ruchu drogowym, bo motocykliści, motorowerzyści, czterokołowce i pasażerowie tych pojazdów mają używać kasków ochronnych. Wobec innych uczestników ruchu drogowego nie zostało to jeszcze wprowadzone, są takie plany, natomiast takich przepisów jeszcze nie mamy. Natomiast dbajcie Państwo o głowy, bo odnotowujemy też dużo zdarzeń drogowych, które właśnie powodują to, że ktoś nie miał ubranego kasku ochronnego i poniósł obrażenia powyżej niż siedmiu, więc mówiliśmy o wypadku drogowym, a nie o kolizji drogowej. Proszę pamiętać, że kask ochronny, on tłumi tą energię, którą ciało się porusza. I teraz w momencie, kiedy uderzamy o nawierzchnię, a mamy ubrany kask na głowie, ten kask powinien się ślizgnąć, co powoduje nie dość, że mniejsze uszkodzenia głowy, to jeszcze mniejsze urazy, tak? Więc e, e, dbajmy o tą głowę, bo osoba, która nie ma kasku, uderza bezpośrednio o nawierzchnię i powoduje to obrażenia twarzy, czaszki i nawet głowy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dzisiaj naszym gościem była podinspektorka Katarzyna Świerkowska-Teska, szefowa Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej.